Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana, jego brata, i wyprowadził ich samych na wysoką górę. Tam zmienił się wobec nich. Jego twarz zaczęła jaśnieć jak słońce, a odzienie jego stało się błyszczące jak światło. Naraz ukazał się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Piotr, odzywając się, rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że my tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Dla ciebie jeden, dla Mojżesza jeden i dla Eliasza jeden. Gdy on jeszcze mówił, oto świetlisty obłok zasłonił ich, a z tego obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w nim złożyłem swoje postanowienia. Słuchajcie go. Słysząc to, uczniowie padli na twarz i wielki strach ich ogarnął. Jezus podszedł, dotknął ich i powiedział: Wstańcie, nie bójcie się. Gdy podnieśli swoje oczy, nikogo poza samym Jezusem nie zobaczyli. Kiedy schodzili z góry, Jezus nakazał im mówiąc: Nikomu nie rozpowiadajcie o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Zawsze w drugą niedzielę Wielkiego Postu czytana jest w liturgii Ewangelia o przemienieniu Pana Jezusa na górze. Każdy z synoptycznych tak zwanych ewangelistów, czyli Mateusz, Marek i Łukasz, opisują to wydarzenie w swoich Ewangeliach i jednego roku czytamy wersję Mateuszową, to jest właśnie teraz ten przypadek, w następnym roku Markową i w trzecim roku Łukaszową. I tak co trzy lata powtarza się ta sama wersja. I tak zastanawiając się dzisiaj nad tym, dlaczego to ma takie znaczenie, żebyśmy właśnie w drugą niedzielę Wielkiego Postu, czyli de facto jeszcze będąc na początku tego szczególnego czasu, żebyśmy Skupili naszą uwagę na Jezusie przemienionym na górze przemienienia, tak zwanej, na górze Tabor też mówimy. Otóż tak sobie pomyślałem, że może, może dlatego, znaczy powodów pewnie jest wiele, nie? Ale jeden z powodów może być taki, że chodzi o to, żeby właśnie ten przemieniony Jezus nas prowadził przez ten czas Wielkiego Postu. Bo w ogóle to jest bardzo ważne, żeby nas Jezus prowadził przez Wielki Post, żeby On był tym, który nas przez ten czas postu, pamiętamy, że jest to pamiątka pobytu Pana Jezusa na pustyni, czterdziestu dni pobytu na pustyni, żeby teraz nas też przez te czterdzieści dni prowadził Pan Jezus. Yy, Oczywiście sposób, w jaki nas prowadzi, to jest przede wszystkim Jego Słowo. To już o tym sobie też mówiliśmy, nie? Że zresztą to dzisiaj też wybrzmiało w tej dzisiejszej Ewangelii. Jego słuchajcie, właśnie Jego słuchajcie. Odezwał się głos z nieba. No, pewnie jest dla nas oczywiste, że był to głos Boga Ojca. I, I właśnie chodzi o to, żebyśmy na początku Wielkiego Postu, w tę drugą niedzielę Wielkiego Postu, uświadomili, pamiętali, zapamiętali, że tym, który nas prowadzi, ma być Chrystus, ale Chrystus właśnie ten przemieniony, czyli de facto zmartwychwstały. Tak, bo myślę, że można śmiało powiedzieć, że to, co zobaczyli ci trzej uczniowie na tej górze, to było takie jakby objawienie Pana Jezusa zmartwychwstałego, zanim jeszcze Pan Jezus zdążył umrzeć. Oni mieli po prostu takie objawienie, że Chrystus zmartwychwstał. I oczywiście to, że chcemy, aby przez czas Wielkiego Postu prowadził nas Chrystus zmartwychwstały, to oczywiście w żaden sposób nie kłóci się z tym, że w czasie Wielkiego Postu rozważamy mękę Pana Jezusa w ten czy inny sposób, na przykład odprawiając drogę krzyżową. Właśnie chodzi o to, żebyśmy odprawiając drogę krzyżową, żebyśmy przez nią byli prowadzeni przez Chrystusa zmartwychwstałego. Przez Chrystusa, który rozmawia z Mojżeszem i Eliaszem, czyli jest już gdzieś tam. Właśnie to jest takie, mi, mi ta dzisiejsza Ewangelia tak podpowiada, żebym ja razem z Jezusem zmartwychwstałym rozważał Jego mękę.
Czyli mówiąc inaczej, żebym rozważając mękę Pana Jezusa, żebym nie pomijał faktu, że Jezus już zmartwychwstał. Tu chodzi o to, żebym z tej Jego perspektywy i razem z Nim, korzystając z Jego perspektywy, żebym rozważał mękę Pana Jezusa. Do, do tego przynajmniej czuję się zaproszony, czytając tę dzisiejszą Ewangelię. Jezus się objawia tym trzem uczniom, może też po to, żeby oni, to przypomnę, że oni też potem byli w Ogrójcu na przykład z Panem Jezusem, a jeden z nich, Jan, nawet był pod krzyżem, kiedy Pan Jezus konał. I chodzi o to, żeby, że może o to chodziło, żeby oni, yy, będąc w tym Ogrójcu, żeby właśnie już widzieli zmartwychwstałego Chrystusa. Mieli gdzieś przed oczyma, pamiętali o tym doświadczeniu właśnie z tej góry. Czy pamiętali? Nie wiem. Ale tak sobie myślę teraz, że jeżeli Jan miał odwagę pójść pod krzyż, stać pod tym krzyżem razem z Maryją, może, może tak, może siłę dawał mu to doświadczenie z tej góry opisane w dzisiejszej Ewangelii. Może ci pozostali dwaj o tym zapomnieli, a Jan pamiętał. Może. To jest teraz tak sobie głośno myślę, hipoty-, hipotetyzuję. Tak. Tak czy owak. Chodzi o to, żebyśmy mieli przed oczyma Chrystusa zmartwychwstałego. Na Eucharystii Chrystus w czasie Eucharystii kona, uobecnia się Jego śmierć, ale jednocześnie uobecnia się Jego zmartwychwstanie. I Komunia Święta, którą przyjmujemy, to jest przyjmowanie Chrystusa zmartwychwstałego. Oczywiście trzeba pamiętać, że, zmartwych, do, że droga do zmartwychwstania prowadzi przez śmierć. Tak. Dlatego y, słuszną rzeczą jest, że w Wielkim Poście rozważamy mękę i śmierć Pana Jezusa. Tak. Droga do zmartwychwstania prowadzi przez śmierć. Nie ma, nie ma, nie ma innej drogi. Ale na końcu jest zmartwychwstanie. Na końcu Wielkiego Postu jest zmartwychwstanie. Na końcu drogi krzyżowej de facto jest zmartwychwstanie. Dlatego często dodajemy, nie? Piętnastą stację, zmartwychwstanie Pana Jezusa. I mi o tym mówi, przypomina ta dzisiejsza Ewangelia.
Jezus objawiający się w świetlistym obłoku. Tutaj też jak to czytam, to mi się przypomina, yy, przypominają mi się Izraelici, którzy byli wyprowadzani przez Pana Boga z Egiptu i wtedy Bóg yy, jakby ich prowadził w postaci obłoku. Tylko tam było tak, że w ciągu dnia to był obłok, a w ciągu nocy był słup ognia, który rozświetlał ciemność. Ale właśnie tak mi się to kojarzy, nie? Jedno z drugim. Ten, ten świetlisty obłok z dzisiejszej Ewangelii, z tego objawienia na górze Przemienienia. Tak kojarzy mi się ten obłok właśnie z tym znakiem, w którym obecny był Bóg wyprowadzający Żydów z Egiptu, z niewoli. Tak, i właśnie dziś też w czasie tego Wielkiego Postu chce stanąć przed nami, staje przed nami Chrystus w świetlistym obłoku, który chce nas wyprowadzić z niewoli grzechu. Tak, chce nas wyprowadzić z niewoli grzechu. O tym mi mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Ale żebym ja był wyprowadzony z niewoli grzechu, ja muszę widzieć Chrystusa jako światło. Takiego właśnie rozświetlonego. Tutaj jest, do, do, dokładnie jest powiedziane, że twarz, że Jezus zmienił się wobec nich, jego twarz zaczęła jaśnieć. Właśnie, jaśnieć, jak słońce, a odzienie jego stało się błyszczące jak światło. Tak. Żeby wyjść z niewoli grzechu, ja potrzebuję Chrystusa, który jest dla mnie światłem. Tak. Mam z Niego korzystać jako ze światła. I jak patrzę na światło, jak patrzę na słońce, to, to ono jest tak jasne, że, że ja nawet nie mogę za długo patrzeć. Nie da się. Ale, ale to też nie o to chodzi. Chodzi o to, żebym dostrzegając Chrystusa na swojej drodze, żebym teraz w Jego świetle, w świetle Jego nauczania, w świetle Jego czynów, Jego miłości, popatrzył na siebie, na otaczający mnie świat.
Właśnie świat rozświetlony Nim, rozświetlony Chrystusem. Do tego czuję się dzisiaj wezwany i zaproszony. Tym samym wezwany i zaproszony do jeszcze głębszego, pełniejszego przeżywania tego szczególnego czasu Wielkiego Postu. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.